Sława Jezusu Chrystus. witaj z tej syn 28 stycznia. i dzisiaj czytamy o słowu w pierwszym czytaniu z drugiej księgi Samuela z siódmego rozdziału. My czytamy, czujemy w Chramie fragmenty z siódmego rozdziału, a spróbujmy przeczytać cały ten rozdział, bo jest tam najmowierny tekst. E, my patrzymy o Dawida, tak Bóg go wede, że on w końcu, w końcu staje carem. Tu się o Zosima, o Izraela. Dobre jakby w się z, z, z Worochami Izraela. E, I w końcu, końcu zdobył też e, e, miasto, e, Jeruzalem. I, I w, w Stanach Jeruzalem swojej drżawy. I co w odbywa się z tysiącznego roku do narodzenia Jezusa. І коли ми святкували 2000 років народження Ісуса, то євреї святкували 3000 років становлення римської Євського Єрусалиму, три тисячі років становлення Єрусалиму столицею Єврейської держави. Kiedy Dawid stał carem w Jerozolimie i tak dalej, obniżył wszystkie plemiona hebrajskie, on wierzył w dziękowanie Bogu. był wdzięczny Bogu za to, co Bóg robił jego w jego życiu. I nie tylko ludziom dziękuję, ale też i Bohowi. I w jaki sposób chce podziękować Bogu. Teraz, gdy car żył w swoim pałacu i dał mu spokój od wszystkich jego w nawkowo, Tuż promowy Car do proroka Natana. O co ja żywuję w Kedrowym Pałacie? Kowczek Boży stoi po seret na I no, nawet dochodzę do że nie możemy tak, że Bożej Boży, jaki w rejonie z sobą, e, tak, moje perwowaty w jakomuś tymczasowemu na w tymczasowej jakiejś sporodzi, a on w pałacie, który sobie zbudował w Jerozolimie. Sprowadził drzewo z i takie kedry lewańskie, i tak dalej. I odpowiadał tam tan wszystko, co masz na sercu, idź i czynij się z Ale tej samej nocy przyszło słowo Boże do Natana. To patrzcie, Samuel już umarł zaraz prorokom tę funkcję maje Natan. I Natan na początku każe Cerewi, zrób tak, jak no, Ty to przedbaczył. Ale później otrzymuje win od e, Boga Słowo. I Bóg tak każe. dnia dniami przyszło Słowo Gospodnie do Natana. Idź i powiedz słów mojemu Dawidowi. Tak Gospodnie mówi. Czy Ty budowujesz mi dym, pomieszkanie dla mnie? Bo ja nie żył w domu wiec tego dnia, jak wywił synów Izraela z Egiptu i po cejdeń. Ja wez czas na mety ta Czy jaż za wez czas toj pokybukaw i z synami Izraela promował choćby słowo do kotrowoz i z synów Izraela, jakim ja nakazował pas tymi naród Izraela? Czomu, mowla, wy ne zbudujete meni kadrowego domu? Bo Bóg, ja nikogo nie nalikałem na swoją dolę. Ja nigdy nie powiedziałem, że mi w tym na mety złoty. Ja zawsze byłem z wami. Tak? Bóg jakby pokazuje, że jestem duży bardzo smierny. I Bóg i mówi, że ma swoje zadaw, swoje baczenia historii. Otożs, powiedz słuzi mojemu Dawidowi, Słowo Boże. Tak każe Pan wojnstw. Ja wziąłem ciebie wytotary z Pasowiska, ty był kniazem nad moim narodem, nad Izraelem. Ja był z tobą wszędzie, kudy ty chodziłeś. Ja wykorzynywałem u wszystkich twoich z przed twojego oblicza i i wczyniłem dla ciebie imię wielkie, jak imię z jej ziemi. Я призначу місце моєму народу в Ізраїлеві, і насаджу його, і Він буде на, на ньому жити, і не буде більше хитатися, бо сини не беззаконня не будуть більше його гнобити, як раніше з того дня, як я поставив судів над моїм народом Ізраїлем. І усмирю для тебе усіх твоїх ворогів, і оце Господь звіщає тобі, що Він збудує тобі дім. І тут є неймовірний текст. Бо Давид каже, я хочу тобі побудувати дім. Дім називається на мові, це байт. Цей дім, це має бути храм звичайно, пишний гарний храм, кращий за Давида. І Бог каже, добре, ти хочеш побудувати мені дім, байт, Добре, але я тобі побудую дім. Tylko ten dom, jaki Bóg chce pobudować dla Dawida, to już będzie jakby pewna historia, pewna ingerencja w życie wybranego narodu. Ten dom, jaki Bóg chce pobudować, to nie będzie pałac, to będą relacje z żywym Bogiem. Jak spomnię twoje dni, Ty spoczynasz z Twoimi bytkami. Я поставлю по тобі Твого потомка, який вийде з Твого, і утверджу його царування. Він збудує Днімо імені Моєму, і я скріплю його царський престол на віки. Тут є мова теж і про нащадка Давида, майбутнього царя Соломона, який побудує дійсно перший храм. Да. Це, так, але теж каже: але я теж. Скріплю його царський престол на віки. Я побудую тобі дім. Я скриплю його царський престол на віки. Тут вже не йде мова тільки про цара Соломона. Ми хочемо подякувати Богу, так як Давид. А Бог приймає це бажання одночасно змінює. Бог щось нове. E, Jakby nam proponuje. E, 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 Zwyczajnie Dawid nie może pobudować Chramu dla Bożego. Może to, że on prowadził wiele wojen. To była no, taka ludzka, jaka dużo wojowała. Ci, kto prowadzą wojnę, nie może budować Bożego Może to była przyczyna. Ale Це слова, які завершують в цій історії неймовірні. Чуємо так, Він збудує Дім імені моєму, я скриплю його Царський Престол навіки. Я буду його батьком, Він буде мені Сином. Коли ж він Провиниться я покараю його людською різкою і людськими карами. Милості ж моєї від Нього не відніму, як, він відняв і від, як Я відняв і від цаура, якого я відкинув перед Тобою. Твій Дім і Твоє царство перед моїм обличчям повіки існуватиме, і престол Твій буде тривавий повіки, згідно з тими словами, усіма цими видіннями. przekazał u syna tam Dawidowi. To Bóg pobuduje w wybranemu narodzie można e, może dynastię, e, z jakimiś niej nieumowiernymi odnośniami. I wśród tych naszczadków Dawida będzie ktoś absolutnie nieumowierny. Zjawiają się w Izraeli takie tak zwane Ідея Месії, очікування на нового помазаника Божого. І тисяча років до народження Ісуса Христа, Бог дає неймовірну обітницю. І ця людина, яку Бог обіцяє, буде названа, названа Месією. Israelscy będą czekać na tego swojej historii i ta um, obytnica będzie powiązana e, zawsze z miastem Wiflejem. Wierzyły w wraje, że ludynek ma jej przyty, co będzie jakiś nowy Dawid i win ma je tak jak Dawid u wiflejem. Слово Боже нам показує, що варто мати надію. Давид не є ідеалом. Він має гріхи на совісті, Бог знає його і слабкості. Але Бог захоплюється такою щирістю Давида. І якби цей текст нам сьогодні показує, що Богові віддостатньо, що в нас є бажання йому подякувати, що в нас є бажання що зробити для Бога. Bo chce pomijać, i Bo chce wykorzystuje, jakby zmienia czasem ci nasi intencje, namiary, po swoim, po drugom, i wychodzić z tego Bo sam ten nasz czadok, jako Jewryj, czekaj, jak on więc on tak, W domu mojego Ojca, Bachat, osel. Jakby tak nie było, to, nie było, to ja skazałbym Wam. Idę Boh przygotować wam żytwo. Kiedy przyjdę i przygotuję wam osel, to przyjdę na nowo i zaberę was, żeby były tam, gdzie ja. Paštece nowej dym. Dawid chce pobudować dym dla Boga, a na szczęście Bóg dla nas przygotował osel, w Jezus Chrysti i nam to powiedział, nowe widnosene, nowe majbutnie, Неймовірний Бог, слухайте це пророцтво здійснилося в Ісусі Христі. Дякуємо Богові за те, що ми покликані, що ми є свідками, цього, так, що здійснилися ці, ці слова. Бо каже, я буду його батьком, а Він буде мені сином. А ще раніше каже, Він збудує дім імені моєму. Я скриплю його царський престол на віки. Саме в Ісусі Христі воно сталося. Слава Богу! Слава Ісусу Христу!